Zaplanuj promocję. Zastanów się, jakie masz możliwości promocji zbiórki, jakimi kanałami social media dysponujesz. Czy masz znajomych, którzy udostępnią informacje o zbiórce? Powiedz o swojej zbiórce znajomym. Porozmawiaj z sąsiadami. Wyślij SMS, e-mail. Opublikuj post promujący zbiórkę w mediach społecznościowych. Zamieść relację, w której opiszesz swoją historię i pomysł. Zdobądź zaufanie darczyńców. Nawet proste nagranie wykonane telefonem komórkowym jest dobrym sposobem na dotarcie do szerokiego grona osób. Darczyńca musi Cię poznać. Jeżeli masz stronę internetową, to wklej kod HTML zbiórki na Twoją stronę i zamieść praktyczny widget, który gwarantuje szybką wpłatę. Nawiąż relacje z influencerami. Wyślij komunikat do mediów. Zorganizuj spotkanie, briefing, konferencję prasową. Pamiętaj, że masz nasze wsparcie w działaniach promocyjnych. Jak możemy pomóc? Wykup promocyjny pakiet podstawowy lub pakiet rozszerzony. W pakiecie podstawowym wygenerujemy krótki, łatwy do zapamiętania link do Twojej zbiórki oraz wyróżnimy ją na liście projektów. Pakiet Premium gwarantuje dodatkowo umieszczenie informacji o Twojej zbiórce na profilu Facebook portalu twojazbiórka.pl oraz w naszym newsletterze, a także wyróżnienie na stronie głównej. Najlepsze efekty przyniesie działanie na wszystkich polach. Kluczowe jest Twoje zaangażowanie. Wyobraź sobie, że zbiórka jest jak toczenie kuli śnieżnej, która stopniowo się rozrasta. Im więcej działań podejmiesz, tym większy sukces Twojej zbiórki.